Z kodem MMAROCKS 760 zł bonusu na start.
Check the mirror, see the reflection. Ain't nobody quite like me. See, I'm perfection. Unique vibe, can't duplicate. Swagger so cool, every day I celebrate.
Góral, no można by było powiedzieć, że po walce, która właśnie zakończyła się w sposób taki, którego nikt się chyba nie spodziewał.
No gdzie? No na zasadach Gromdy czy cokolwiek, chłopacy tutaj wszyscy mają charaktery.
Bardziej chodziło mi o to, że skończyła się w ten sposób, że gdzieś tam miałeś dużo do rywala pretensji o to, jak się ta walka skończyła.
No ale jak tu nie mieć pretensji, skoro naprawdę kilkukrotnie pada komenda, stop i tak dalej już i tak dalej. No i człowiek już jak słyszy, no to jednak zachowuje się sportowo, tak? Ale widocznie nie wszyscy to rozumieją.
No właśnie, ciężko jest i trudno jest potem, tak jak mówisz, tu charakterni ludzie, ta walka zawsze do końca. Ciężko jest tak pogodzić się z tym, że to się tak właśnie zakończyło?
No kurczę, no już widać było, jak się zachowywał na, że tak powiem, face to face, tak? No to już zachowanie jego było nieodpowiednie, co mnie też to podkręciło. Jeszcze na rozgrzewce też próbował doglądać mnie, gdzie został wygoniony po prostu, bo tak też się nie robi, czyli cały czas robił po prostu frajerskie numery.
A tutaj podczas samej walki, jak się czułeś dzisiaj podczas tego pojedynku? Abstrahując od tego, co się potem wydarzyło.
Nie no, to, no plan, że tak powiem, już na późniejszą walkę było go zmęczyć, tak? Dlatego były zapaśnicze klincze też i tak dalej. No nie wiem, no przebieg walki mi się wydaje, że był wyrównany czy cokolwiek, nie wiem, może nawet ja prowadziłem, może on coś prowadził, ale cały czas zakładałem jakiś tam plan taktyczny, miałem go zmęczyć właśnie klinczami i tak dalej też, żeby po prostu się wystrzelał, bo już widać, że opadał z sił. No niestety, no zachował się, jak się zachował, no ja nie jestem dumny z tego, jak się zachował, nie jestem dumny z takiej wygranej, jestem wojownikiem, mam charakter. Jeżeli mówię przegrać, to nawet z bardzo dużym honorem, no.
No właśnie, to widziałem, że też jeszcze po walce samej te emocje w tobie buzowały. Tam nie za bardzo miałeś ochotę podać mu rękę, pożegnać się po tych wszystkich wydarzeniach, które miały miejsce, no to przed zakończeniem pojedynku.
No trudno się pogodzić z takim czymś, z takim zachowaniem, po prostu, no. Niech po prostu, no, moim zdaniem, no, jak mu powiedziałem, to że ma wypierdalać, to niech wypierdala.
Powiedz mi tak na koniec jeszcze tylko cię zapytam, chciałbyś ewentualnie, no ja wiem, że taka sytuacja zaistniała trudna, chciałbyś ewentualnie rewanż, chciałbyś się spotkać z tym samym człowiekiem jeszcze raz?
Znaczy tak o, ja nie odmawiam walk, ale mówię, no dosadnie się zachował frajersko i nie wiem, czy taka osoba powinna w ogóle tu być.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.